Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studia Karolina. A dzisiaj moim gościem osoba znana z włocławskich mediów i chyba taka nie może być zapomniana. Łukasz Głowacki. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry. A czemu znana z wrocławskich mediów?
A ja czemu? Bo bardzo Cię często widać, przynajmniej ja Cię widzę. A ja zwracam uwagę na charakterystyczne osoby, a Ty jesteś osobą charakterystyczną.
A dziękuję, dziękuję.
Proszę uprzejmie. Łukasz Głowacki, jakbyście nie wiedzieli, ma sklep to jest odzież sportowa, tak mogłabym to nazwać?
Odzież dla sportowców, tak.
Tak, ale to nie jest dla każdego sportowca chyba. Czy dla każdego?
No, w sumie każdy chyba coś znajdzie.
Tak?
Każdy. No,
Do koszykówki masz?
tak, mam stroje do koszykówki.
Okej, dobra, to ty jesteś producentem, a przy okazji masz sklep, w którym te stroje można kupić.
Produkuję stroje, bo ja jestem producentem. Tak. Tak, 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 tak.
Okej, i ostatnio wpadło mi w oko dwa dresy. Ty ze swoją partnerką Gosią mieliście na meczu anwilowym no dresy, które się wyróżniały, bo były w kolorach Anwilu. Ty miałeś w kratę, twoja partnerka miała w moro. Tak? No właśnie.
Tak, tak, tak.
No i teraz mnie osobiście bardziej się podobał ten w kratę, ale słuchajcie, no, o gustach się nie dyskutuje. Jak widać, Łukasz ma pomysły i te pomysły są zauważalne. A ja chciałam się zapytać, jak to się zaczęło, że ty zacząłeś produkować odzież taką dla sportowców?
<clears throat> To może to się zaczęło nie jak produkowałem, tylko jak jeszcze byłem w takim teamie Oktagon, gdzie posiadałem sieć sklepów swoich w całej Polsce, nie tylko w Włocławku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I brałem czynny udział w całej Polsce właśnie w otwieraniu nowych sklepów, w robieniu kolekcji niektórych, podpowiadaniu, sprawdzaniu <clears throat> wszystkiego, rękawice, kaski, wszystko, no wszystko, co posiadała firma Oktagon.
Mhm.
Parę lat temu wcześniej to się zaczęło. Tak mówię, że mniej byłem znany na wrocławskim rynku, bo to była po prostu cała Polska, ja zawsze byłem gdzieś.
Mhm.
Próbowałem jeszcze to też zrobić w Anglii, tam gdzie mieszkałem paręnaście lat.
Mhm.
No i przyjeżdżając do Włocławka stwierdziłem, że jest tutaj taka nisza u nas. Nie ma takiego żadnego sklepu w sumie sportowego już.
Mhm.
Kiedyś był Lech na Witosa, gdzie tam ja od dziecka zawsze wiedziałem, że tam jest, potem go zamknęli.
Mhm.
No i w Włocławku zrobiła się nisza. Mamy bardzo, bardzo dużo klubów sportowych, sztuk walk <clears throat> ogólnie.
Mhm. Bardzo dużo. Mhm.
No i żadnego sklepu, który by im podpasował, tak? Czyli rękawice, właśnie dresy, jakieś koszulki sportowe.
Mhm.
I stwierdziłem, że to jest fajne, fajne tutaj postanowienie otworzenia takiego sklepu. Zrobiłem to z wielką pompą, jak było widać, że byłem wszędzie.
Mhm. Mhm.
<clears throat> No i jest to moja pasja, tak? Ja jestem od wielu, wielu lat czynnym uczestnikiem wszystkich wydarzeń sportowych, gal, nie gal.
Mhm.
Mam bardzo...
Ale robisz to, bo to kochasz.
Robię tak. Pieniądze to jest druga...
To jest coś, co się zyskuje dzięki przyjemności.
To jest przy okazji, tak?
Przy okazji, rozumiem. Mhm.
No, jak często tam widać, kto mnie obserwuje na tych Instagramach, ja piszę, że kocham życie albo lubię to, no bo lubię to robić z pasji, nie dla pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Jakbym miał robić dla pieniędzy, to bym był snobem zamkniętym sobie, nic nie pokazywał.
No. Może takiego sukcesu byś nie odniósł, no bo wiadomo, że czasami nie ma wyjścia do pracy, jak się pracuje z pasji, nie? No kiedyś ktoś tak mądrze powiedział.
Tak. Ja wstaję rano z uśmiechem na twarzy, bo wiem, że kolejny dzień to jest kolejne dla mnie wyzwania.
Mhm.
Więc wstaję i od razu dzwonię, mam swoją szwalnię i dzwonię do moich grafików i mówię, mam teraz pomysł, zróbmy to. Tak samo jak było z tymi dresami na Tak, z tymi dresami na Anwil było tak, że wcześniej robiliśmy galę Krwawy Sport, zrobiłem sobie dresy do nagrywek, do filmów różnych, po czym stwierdziłem, że fajnie byłoby zrobić, kurde, coś na Anwil.
To ty wymyśliłeś, tak? Mhm.
Coś, co przykuje uwagę i będzie wyglądało fajnie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc dostaliśmy pozwolenie od pana dyrektora Ordona. Wcześniej zrobiliśmy sesję zdjęciową przed meczem.
Mhm. No właśnie widziałam tę sesję zdjęciową na boisku, znaczy tam na hali, no.
Tak, na boisku, tak. I kurde, no parę portali napisało o nas, o tej parze w tych dresach fajnych, więc moim zdaniem kolejny sukces odniosłem.
Mhm.
Kolejna moja wizja Asury mojej firmy, że pokazałem się, że coś mogę zrobić innego, tak?
Mhm.
Włocławski Anwil fajne ciuszki mają,
No ale twoje były bardzo
ale moje wizje są wyróżniające się.
wyróżniające chyba.
Dużo, dużo ludzi pisze na portalach, czy będą to w sprzedaży, czy nie będą.
No będą, czy nie?
No będą. Muszę tam jeszcze podogadywać różne rzeczy, bo to, że zrobiłem sobie takie prototypy, to nie znaczy, że jeszcze mogę wpuścić to do produkcji, tak? Muszę mieć szereg pozwoleń od różnych panów, którzy się zajmują tym marketingiem tutaj, ale raczej będą.
Mhm. Mhm.
Nie, może teraz jest koniec sezonu.
Mhm. Czyli pewnie na jesieni, na początku.
Na jesieni albo jak się dogadamy, to będą jeszcze przed playoffami.
Myślę, że paru chętnych by się znalazło, bo w dresach można się rzeczywiście wyróżnić. Słuchajcie, kolory anwilowskie, tam jest zielony, niebieski i biały.
Zielony, niebieski, biały.
Tak, no dla mnie wyglądało to niesamowicie i rzeczywiście przyciąga wzrok.
Nie sposób było was na pewno tam nie zauważyć na tej.
No, piękna kobieta i gruby facet, no wiadomo, że się rzucają w oczy.
To ty to powiedziałeś, <laughs> ale powiedziałeś też wcześniej o krwawym sporcie i ile to było? Z 2 miesiące temu? Nie, chyba z miesiąc temu organizowałeś galę krwawego sportu.
Tak, 25 marca na Hali Mistrzów.
No właśnie, pamiętam, bo to było w dzień otwarcia jednego z lokali we Włocławku i wtedy dużo ludzi przyjechało po tej gali właśnie do tego lokalu na otwarcie. Powiedz mi, Łukasz, jak to się stało, że stałeś się właścicielem Federacji Krwawy Sport?
I tu jest, kurde, kolejna fajna rzecz, kolejna pasja. I tak jak ja to robię, to był po prostu spontan. Wstałem rano i powiedziałem do mojej partnerki, mówię, ty, chyba kupię krwawy sport.
Mhm. A dlaczego stwierdziłeś?
No bo tak jak powiedziałem wcześniej, kocham to, co robię, tak?
Mhm.
Dla mnie, ja jestem człowiekiem, który na galach jestem od zaplecza, wiem, jak to się je, wiem, jak to się robi.
Mhm.
I stwierdziłem, że wezmę coś nowego na swoje barki. Mam duże, więc
Mhm. Pomieścisz.
kolejny biznes pomieszczę. Zadzwoniłem do mojego przyjaciela Artura Smarzyńskiego, który był właścicielem całej federacji, <clears throat> a wiem, że tam mieli delikatne problemy jako wspólnicy.
Mhm.
I zaoferowałem mu, że odkupię, ponieważ rok czasu już gali nie było.
Mhm. Mhm.
Tam była chyba 6. czy 5. edycja wcześniej. Miała być 6., nie odbyła się i stwierdziłem, że Artur, mówię, sprzedajesz krwawy sport dla mnie, ja mam firmę Asura, jak to połączę, to będzie po prostu bomba.
Mhm.
No i się okazało, że Artur stwierdził, że powiedział, ok, nie ma problemu, słuchaj, ja dogadam się z moim wspólnikiem i jeżeli dasz dobrą sumkę, no to odkupujesz.
Mhm.
Po 15 minutach Artur oddzwonił i mówi, słuchaj, a jaka to jest kwota? Dogadaliśmy kwotę, Artur stwierdził, no dobra, jak ta kwota, mówi, no to tam mój wspólnik się zgadza.
Mhm.
No i nie uwierzycie, ale następnego dnia już byłem w Gdańsku, podpisywałem umowę sprzedaży całej federacji.
Czyli można powiedzieć, idziesz za ciosem.
<clears throat> Całej federacji i to było przed świętami Bożego Narodzenia.
Mhm. Czyli niedawno, pół roku temu.
Czyli niedawno, tak. No i między świętami też stwierdziłem, że mówię, no dobra, jak już mamy tą federację, to robimy galę, tak?
Nawet nie. Mhm. No i ta pierwsza gala to była we Włocławku, rozumiem.
Tak, pierwsza gala pod moim włodarzem była we Włocławku.
A ile osób mieliście?
Była około 3000 osób.
Mhm.
<clears throat> Około 3000.
Czyli całkiem sporo, jak na Włocławek.
Tak. Ogólnie całkiem sporo jak na całą Polskę, tak? Bo wszystkie portale pisały, że po prostu gala była wypełniona
Mhm. Po sam sufit.
po sam sufit, że fajne wydarzenie pierwsze. Ogólnie obiło się dużym, dużym pozytywnym echem ta gala <clears throat> w porównaniu do poprzednich edycji i w porównaniu do gal, które są teraz robione w Polsce, tak?
Mhm.
Na wysokim poziomie, takie powiedzmy jak w hotelowym żargonie 5 na 5 gwiazdek.
Mhm.
Zadowolony jesteś po niej.
Tak, jestem mega zadowolony i już planuję kolejną i kolejną.
No, mhm. No właśnie chciałam się zapytać, czy znowu idziesz za ciosem? Bo to tak akurat pasuje do tej krwawego sportu ten zwrot. Czy idziesz za ciosem i gdzie kolejna?
Tak. No miejscowości na razie nie mogę zdradzić, będzie to na pewno wakacyjny Summer Edition, czyli to będzie coś morze, jakieś jezioro.
Mhm.
Na razie nie zdradzę, będzie kolejne wakacyjne.
Mhm.
No i chciałbym powiedzieć jeszcze dla wrocławian, że kolejna, następna po tym, czyli koniec września, początek października, znowu wracam do Hali Mistrzów.
Mhm. No to super.
Ja jestem wrocławianinem, bardzo mamy <clears throat> lokalnym patriotą, ogólnie też patriotą.
Lokalnym patriotą. Mhm.
Mamy dużo tutaj fighterów naszych okolicznych, tak zwanych lokalsów.
Mhm.
Możemy ich bardzo rozpromować. Ja też daję dużą swobodę młodym zawodnikom, tak jak sponsoruję bardzo dużo młodych zawodników tutaj z Włocławka, Jakub Straszewski, Amelia Cymerman.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, daję pokazać się tym młodym też zawodnikom.
Z nimi zawsze ciężej, prawda?
Tak, no to są jeszcze powiedzmy, no w sumie Amelia i Kuba są już bardzo znane nazwiska w Polsce, bo to są mistrzowie Europy, świata, Polski, ale bardziej w tym szkiełku, tak?
Mhm.
W tym szkiełku, w tej telewizji to mniej znani, bo te wszystkie organizacje, gdzie oni tam występują, mały mają nakład na pokazywanie tych swoich najlepszych zawodników. Ja prowadzę szereg tych portali swoich, także tam zawsze, zawsze mają u mnie miejsce, zawsze są udostępniani wizerunkowo.
Mhm.
No to zawsze pomaga im zdobyć nowych sponsorów nawet.
Mhm. Tak, no ja zauważyłam, szczególnie widziałam wielokrotnie zdjęcia Kuby Straszewskiego, z którym byłeś wielokrotnie na różnych turniejach, prawda?
Tak. Na turniejach po całym świecie z Kubą jeżdżę.
No właśnie, to jest jedna rzecz, która ciebie też charakteryzuje, że ty bardzo dużo podróżujesz. Dzisiaj wróciłeś z Helsinek, tak?
Tak.
A gdzie teraz
Nasz zawodnik Dominik walczył w walce wieczoru w organizacji Cage, która gala jest porównywalna, organizacja z naszym polskim KSW, jest to największa gala, federacja w Finlandii, gdzie dostaliśmy fajny angaż, czyli walkę wieczoru z ichtejszym zawodnikiem.
Mhm.
No oczywiście ja byłem zaproszony jako honorowy gość z racji firmy Asura, gdzie zaczynamy współpracę.
Mhm.
Więc fajne wydarzenie, wygraliśmy w drugiej rundzie przez duszenie. Cała Finlandia się patrzyła na nas, tak, bo to w telewizji wszystko, wszyscy potem gratulowali takiego zawodnika.
Mhm.
I tak jak mówisz, po całym świecie, gdzie nie spojrzeć, właśnie social media, to jakieś Chiny, Hongkongi, Tajwany, Singapury, Helsinki.
Łatwo. No właśnie.
<laughs>
Można, to gdzie teraz lecisz? Następna destynacja?
Ale jadę odpocząć prywatnie do Dubaju. W piątek już wylatuję rano na majówkę, ponieważ mam urodziny 3 maja.
Mhm. A później zawodowo? A, proszę, wszystkiego najlepszego już tak na zaś.
Co roku, dziękuję, co roku obchodzę je dosyć sobie hucznie. Pozdrawiam moich sąsiadów. <laughs> Więc tym razem będą mieli spokój, bo lecę do Dubaju.
Okej. Ja z tego miejsca jeszcze raz Ci życzę wszystkiego najlepszego. Trzymam kciuki za te wszystkie gale, które będą. No, jak się widzieliśmy jakiś czas temu, to mi opowiadałaś o tych, na które się jeszcze wybierasz. Także no mam nadzieję, że Asura...
Tak. Teraz zaczął się okres maj, czerwiec, gdzie po prostu dostaję napływ, czy pan będzie, czy pan będzie, tak. Przylatuję z Dubaju w czwartek, piątek, potem w piątek mam znowu do Helsinek, nie do Helsinek, do Turku.
Mhm. Mhm.
Gala się nazywa Hamara, też jestem zaproszony. Tam prowadzę bardzo, bardzo ciężkie negocjacje, ponieważ jestem ambitnym człowiekiem, więc będę prawdopodobnie organizował pewne zawody z największą federacją na świecie, z UFC, gdzie będę...
Mhm. Mhm. Znana.
Tak. Będę tam, lecę dogadywać ostatnie szczegóły, także możecie się niedługo spodziewać, że Asura będzie pod szyldem UFC.
Mhm.
Dla mnie to będzie no już chyba zwieńczenie mojej pracy tutaj. Nic więcej chyba nie będzie można osiągnąć, kiedy na nasze ciuchy wrzuci logo się UFC.
No wiesz, przed chwilą powiedziałeś, że jesteś ambitny. No ja wierzę, że jak osiągniesz jedną rzecz, to później coś będziesz chciał kolejnego, czego ci oczywiście życzę.
No coś się jeszcze da, tak, coś się jeszcze da.
Ja trzymam kciuki za Asurę, za te dresy, bo pewnie trochę chętnych się na nie pojawi. No niech się wyróżnia Włocławek. No ja też jestem lokalnym patriotą. Cieszę się, że włocławianin potrafi stworzyć markę, która ma zasięg ogólnoświatowy. Łukasz Głowacki, firma Asura, Federacja Krwawy Sport, moim gościem w programie Studia Karolina. Bardzo serdecznie Ci, Łukasz, dziękuję.
Dziękuję, a ja dziękuję za zaproszenie.
Proszę uprzejmie.